No jeszcze mi dorzuciłaś. Szaliczek do zestawu. Kto dzisiaj gra? Jana? Wojciech kontra Kacper. Ojciec mnie wyjaśnił szybciutko. Nawet nie graliśmy na punkty. Nawet nie graliśmy na punkty, bo nawet nie próbuję, bo zero formy u mnie. Już zdążyłem sobie rękę rozwalić. Nie wiem, co jest. <laughs> Bo grałem chwilę i mi się odcisk zrobił i starłem sobie palec, więc okleiłem taśmą, żeby dało się grać dalej. No, a jeszcze wam nie mówiłem, ale akurat teraz po treningu, jak jestem głodny, to od dzisiaj zacząłem współpracę z Fit Appetit i póki co <laughs> jestem zadowolony, to jest dzień pierwszy. To jest fajne, że jest codziennie nawet 25 do wyboru, bo mam taką, że mogę samemu sobie wybierać, jakie będę chciał mieć posiłki, więc to jest super i właśnie testuję dzień pierwszy i będę wam dawał znać. Zjadłem sobie obiadek, smakował lepiej niż u mamy. Akurat mama, nie obrażaj się, bo wiesz, że z gotowaniem jest... <laughs> Ale było zajebiście, przyprawione wszystko smacznie. Teraz lecę się myć i spotkać z ziomeczkami.
Hello, darling. Słuchajcie, ja nie wiem, czy wy pamiętacie, ale ja mam kanał na YouTubie i ostatnio coś rzadko dodawałam, ale mam dzisiaj dla was film. So yeah, o 16 wlatuje do mnie na kanał nowy film, so let's go, turn your notifications on. I love you guys. Essa. Jeszcze taki mini update. Dzisiaj wracam z powrotem na Pomorze, do Kościerzyny i jadę jutro do Sopotu na imprezę z moją rodziną, z moimi kuzynkami i z moim bratem, więc that should be fun. Potem biorę Tinę i Toniego i przyjeżdżam z nimi tutaj do Warszawy na parę dni. Bo oni mają wakacje, nie mają co robić, więc będzie fajnie. Ja zdałam prawko, więc mam nadzieję, że już dojdzie do mnie to prawko i będę mogła z nimi też trochę jeździć, chociaż jeszcze się trochę boję, w sensie sama się boję, ale z nimi no trochę może być przypał, bo if I die, that'll be okay, ale if I kill them, no to we can't do that. Oh my gosh, guys, słuchajcie, więc jakiś czas temu, to było chyba 2 tygodnie temu, byłam w Krakowie nagrać nutę. Nagrać się do czyjejś nuty, później się dowiecie do kogo. Anyway, <laughs> ja ją przed chwilą pierwszy raz słyszałam i na dole chłopacy ją słuchają i I don't like it. I cringe. Ja nie lubię swojego głosu. I don't like it and I don't know what to do. <laughs> This is scary. I don't like it. Teraz słyszę i teraz chłopacy słuchają. Czekam na ich opinię i ja nie dałam rady tam siedzieć. Ja musiałam przyjść do góry, bo mi jest tak jakoś niezręcznie, dziwnie, że ja nie mogę, ja nie mogę, ja nie wiem, co mam zrobić. It's so weird.
Oh my gosh. I can't do it. Wygląda mój obiad dzisiaj i ja otworzyłam, znaczy jeszcze nie otworzyłam tego i tak patrzę, oh my gosh, jej, frytki! Oh my gosh, co za super catering, bla bla bla. Otwieram, what the fuck is this? Więc tutaj mam jakąś fasolkę, a z tej strony, this looks pretty good, pieczarki, co, nie wiem, czy to jest kurczak, czy co, ale coś w sosie pieczarkowym i podróba frytek, więc let's go. Mini update to jest jakaś kluska czy coś takiego, ale jest bardzo dobre w tym sosie pieczarkowym, więc fire. Thank you so much. Więc idę się właśnie spotkać z Julią i pada deszcz, a ja mam wyprostowany, so you know, you gotta do what you gotta do, trzeba robić, co trzeba robić. Dobra, teraz szukam Julię, bo tu jest dużo ludzi, a ja chodzę z Biedronki na głowie. Ej, let's get it!
Chodź. No chodź. No i co? No i co? Złożyliśmy z Jaśkiem wizytę towarzyską w Unident Union. Jasiu, jak ci się podoba? Będziesz prostował ząbki? Jasiu? Aha, już nie lubi dentystów. Kto, że ja? Jestem śliczny i kochany?
No nie, takie światło.
Co nie takie światło?
Nie takie światło, to wszystkim.
Przyjeżdżam do Unidentu, to kradnę Monice takie herbaty i <laughs> jeszcze ani razu się nie zorientowali. <laughs> Naprawdę są genialne te herbaty. Dobra, może ze story zobaczę i w końcu się dowie. <laughs> Szybkie tankowanie, a za szybą kto? Jasiek! Halo! Puk, puk. Jedziemy do Katowic. Słuchajcie, bo widzę, że Jasiek tutaj robi furorę na moim Instagramie. <laughs> Więc założyliśmy mu Instagrama. Tak, dla beki możecie sobie wpaść do Jaśka. Co nie, Jasiek?
Cześć.
Cześć. Robimy live'a w poniedziałek?
Może być.
Albo w niedzielę?
Nie wiem, no jak ty tam chcesz.
No to robimy. W niedzielę, w poniedziałek live'a, przypomnijcie. Siema, ja już jestem w Jaworznie, więc stwierdziłem, że mam sekundę, żeby wam coś pokazać. A mianowicie są to słuchawki HypePods, które są taką tańszą alternatywą AirPodsów, powiedzmy. Dostałem je do przetestowania i muszę powiedzieć, że jak na swoją cenę to są naprawdę git jakościowo, więc polecam i oczywiście mam dla was super ofertę. Normalnie kosztują 599 zł, a teraz przez 24 godziny jest promocja i kosztują 249 zł, a jeszcze do tego mam kod Marcin40, więc w sumie będziecie w stanie kupić je za 129 zł. Wystarczy, że przejdziecie do góry i kod już będzie automatycznie dodany. To tam. To nie tam. Puszczasz kotu dźwięki kotów. Oszalała.
I nie mówimy tutaj o Marcinie Dubie.
To ja? Ja oszalałem, ja nie wiedziałem, że w ogóle Katowice tak żyją. Katowice to chyba zaczęły żyć, jak ja wyjechałem, co? To, przyjechałem do Katowic i <laughs> spotkałem chmurkę ekipy. Co jest grane? Taki tam przypadkowy meeting w Katowicach. <laughs> Kurde, żyć nie umierać. Ja sobie na hamaczku śmigam. Henik tam. Brat mi przynosi sok. Dziękuję.
Proszę.
Nie no, bajka. Przeprowadzam się do Jaworzna. Kurde, chillerka na hamaku we dwójkę. Z moją miłością życia. Henryk. Mua.
Hejka, jest 15:18, w ogóle ja nawet nie wiem, kiedy ten dzień mi zleciał, to jest po prostu niesamowite, ale zrobiłam dzisiaj mnóstwo prania, bo zrobiłam dwie pralki chyba. Dzisiaj właśnie był taki dzień ogarniający wszystko. Też zmieniłam pościele, ogarnęłam pokój i tak dalej, ale po prostu dostałam takiego kopa energii, dlatego że okazało się, że w poniedziałek gdzieś wyjeżdżam. I się mega jaram, bo nie powiem wam jeszcze gdzie, dopiero się dowiecie później, ale powiem wam tylko, że jest tam na pewno ciepło i pięknie.